Ty, ale by był film, jakbyśmy podjechali, abyśmy nie mogli tego zmęczyć. Co, no i gdzie byś ty, chłopie, tu podjechał?
Nie?
Tu już nie wjedziemy, bo stoi jakiś chłop.
Tu? Czy tu? No po tych krzakach trzeba będzie jeździć, bo nic nie zrobimy.
Szanowni Państwo, jak nam podnośnik nie dostanie...
Dobra, panie, zjeżdżam.
Adaś, ustaw się i zobaczymy, bo jak nie, to chłopie do domu, nie wiem, będziemy siedzieć, pić może coś dzisiaj.
O, powiem ci, to tu się boisz, to będziesz mógł. Może tu trzeba będzie rzeczywiście większą zwyżkę.
No, do szczytu to ci powiem, to będzie ciężko.
Tyłem to do szczytu będzie tu ciężko. Próbujemy, słuchaj.
No to zobacz. No i dzisiaj takie późniejsze powitanie, czyli hej, witam Was, tutaj Dominik, myjemy sobie... No właśnie, miałem mówić, że dwie ściany, ale finalnie chyba wyjdzie tak, że umyjemy jedną. Zobaczcie, tutaj trzeba dość mocno się poprzyciskać. To, co chciałem Wam pokazać, to zobaczcie testy. Byłem już tutaj kiedyś. No i te testy się spodobały, więc nas tutaj wspólnota, czy spółdzielnia nas tutaj zamówiła, tylko że no dostępu to tu nie ma. O, już pan na przykład nam macha przez okno. Gdzie może być ciężko. Adam, nie wiedź tylko w te paliki. Mała zwyżka do 3,5 tony, natomiast <laughs> niezbyt wysoka. Adam już tam goli krzaki, to ja wam tego nawet nie pokazuję. Nie ma takiego wysięgu bocznego, żebyśmy tu dostali. No nie ma szans. Zawsze coś się musi wydarzyć. Sobota. Ale jaka piękna jesień, to wam mówię. No 17 stopni ma być w ciągu dnia, w nocy w ogóle 12. Nie ma tak, że wiecie, 10 w dzień, a w nocy minus 2. Fajna pogoda na mycie. Adaś, to ci powiem, będzie ciekawie tu. O Jezus. No bo jak inaczej się tu władować? No przecież tutaj nie wjedziemy niczym. No i co, tutaj z wysięgu bocznego, czy co? O, Adam zaczyna kaskaderzyć. Powiem <laughs> ci tak, cudów to tu nie ma! Nie ma opcji, nie?
Czekaj, czekaj. Daj jeszcze pomyśleć.
Adam, szczerze?
Aha.
Ja się właśnie tego boję.
<laughs>
<laughs> Zobacz, cały chodnik zablokowany, to też nie jest spoko.
To byś tu musiała przyjechać 40 zwyżka, żeby stanąć na parkingu i tam dostać. To założymy się, ale nie dostaniemy tam.
Nie, Adam, to nawet nie mam co kombinować. Ja widzę, jak to jest zablokowane, to chłopie nas tu ludzie zjedzą. Ty, bo ktoś tam w krzakach chłopie się odzywa do nas, nie wiem o co chodzi. No, tak chcemy się ustawić, ale czy nam to pójdzie, to...
To
To byśmy inaczej, no. Tak. No, zobaczymy. No, zobaczymy. No, przystawimy się i najwyżej, wie pan, poglądamy, poglądamy i pojedziemy. <laughs> A dziękujemy pięknie, ale nie zanosi się. <laughs> Dziękujemy. Adam, chodź do tamtej. Ja pieprzę.
tutaj. Dzień dobry.
No, zobaczymy.
Opowiedzcie, bo ja tu mieszkam i będę ciekawa.
A.
To powiem pani, nie zanosi się na nic. Przyjechaliśmy, poplątamy się i pojedziemy.
Dobra.
No, chyba tak. <laughs> Ale Adam, nie, ja ci nie policzę za moją, wiesz, zepsutą dniówkę, za dużo.
I rozłożymy.
Dużo nie policzę.
Ja ci też nie policzę, dużo my.
O, za dojazd i za sprzęt, tak?
Tak, za sztaby ci dużo nie policzę.
Słuchaj, to ja ci nie policzę, ty mi nie policzysz. To znaczy, że wyjdziemy dobrze na tym. <laughs>
Jak zwykle, kurwa.
Niestety, ale zacząłem zauważać, że kanał gorzej się klika ze względu na to, że wiecie, musi coś się dziać w odcinku, nie? Widzę, że już takie zwykłe kostki, zwykłe mycie to już macie gdzieś. Więc no tu się dzieje. Przyjechaliśmy i pojedziemy. No to będziecie mieli z czego się śmiać. Będzie z tego niezła beka. Ale Adam, to jest w ogóle na wysokość, chłopie, twoja zwyżka w ogóle? No a wciśniesz się między te krzaki, ale co, że tutaj, tak, tyłem?
To urobimy. No a jak? To no. Nie, to urobimy. No tak.
Tu ładnie zjedzone, nie?
Najgorszy rodzaj grzyba, widzisz tam ten zaciek tam? Ten?
Jaki?
To jest ten stary grzyb. No ten, bo czerwonego tu nie widzę, bo czerwone to też jest takie bydle.
I co my to, Adam, będziemy?
No, co, udupcym pod polskim piłatem.
<laughs> Jezus, ten się nie pieprzy, jeździ po tym.
Nie.
Adam! Chłopie, zachowujże się jakoś lepiej. Byle jak, ale się zachowuj. Uwaga, Adam wystawił język, znaczy, że się będzie działo. <laughs> Znaczy, że będzie...
Będę myślał.
<laughs> Ej, uwaga, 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 uwaga. Nie, no nie aż tak. I co? Ja mu w gaz, a on mi z gaz.
Tak, no. Tu jeszcze metr można wjechać.
Jeszcze gorzej niż było. Albo nasadzili tych krzaków. Kto to widział tyle zieleni? <laughs> Nie no dobrze, zieleń musi być. I ja jeszcze tą żenadę muszę pokazywać, wiesz o tym.
No, ja sobie już w gówno wdepłem.
Bo ja, chłopie, zobligowany do tego jestem, przed ludźmi.
Tak.
No będą jajca, jak to nie zostanie. Oj, tutaj trzeba byłoby jeszcze spust im ustawić, bo widzę, że tak na styk dali, albo puściło na hakach i poleciała lekko w dół. To takie rzeczy to przy okazji. Ludzie się patrzą na nas jak na debili. No, w sumie słusznie nawet. Tutaj to z palcem wiesz gdzie.
Tak, no. Natomiast tamta to albo duża zwyżka, bo tam się nie ustawimy, raczej do tego ogródka nie wjedziemy. Chłopie, pytona wysuniesz i dostaniesz.
Tyle?
Tyle, no.
Adam, że to jest idealny podnośnik, chłopie, jak pod to. Jeszcze Wam pokażę, jaka jest akcja z wodą. No bo tak, jest tutaj kilka bloków, a właściwie kilkanaście i tak, w żadnym z nich nie było wody. W tym tutaj na przykład za mną nie ma kompletnie wody. W tym, gdzie my myjemy, jest woda, ale nie leci. W bloku tym tutaj żółtym, zobaczcie tutaj, w tym miejscu, jest woda, tylko że leci na zaworze, w sensie cieknie. W tym bloku z tyłu, tam za choinkami, Nie da się otworzyć drzwiczek od wody, więc uwaga. Złączka, następny wąż. Tutaj postawiliśmy takie pachołki i matę, żeby nikt się nie potknął. Kolejna złączka i tam jest woda. I stąd bierzemy. Czyli zobaczcie, my mamy wodę tutaj, a my myjemy tamtą ścianę. Nie tą, nie tą, nie tą, tylko tamtą. Ale też jest to poniekąd nasza wina, bo późno powiedzieliśmy, że przyjeżdżamy, bo dostaliśmy to zapytanie jakiś czas temu. Fajnie, że się udało. No i co? Idziemy sobie testować. No i co? No i na tą ścianę nie wyjdzie nam w ogóle już dzisiaj słońce, nie? Tylko że o godzinie 16 jest już totalnie ciemno, więc musimy no dosyć tak mocno się uwijać. No i my sobie wchodzimy tutaj, nikomu nie przeszkadzamy. Przynajmniej mam nadzieję. No i co? W lancy się dymi. Tynk spękany na maksa. Nie wiem, czy widzieliście, ale mega pęknięcia, zwłaszcza pod oknami, czyli klasyka gatunku, jak to na blokach. No ale efekt co? No chyba okej. No to co, jedziemy z ABC czy nie?
Oczywiście. Masz tyle APC?
No chłop. Ten z jego ja bym nie miał. Ten z APC, szanowni państwo, tak? Jedziemy sobie i powoli zaczynamy to spłukiwać. Widać, że efekt będzie no taki, no nie wiem, taki sobie. Mam nadzieję, że wyjdzie ładnie, ale wiecie, no tak jak to na dużych obiektach, cena czyni cuda, tynk nie jest najlepszej jakości i wątpię, żeby to się ładnie domyło. W sensie będziemy chcieli to oczywiście ładnie domyć, natomiast obawiam się, że to nie będzie 10 na 10. Zdezynfekowaliśmy to, dotąd nam zeszło, ale to jeszcze dotąd. Ho, ho, ho. No stop! Może nie będzie tak źle. <laughs> Myjmy. Nie mamy dużo czasu, mamy 3 godziny na umycie całej ściany, bo jesteśmy po zmianie czasu.
Ja zszedłem na chwilę z podnośnika tylko w jednym celu, żeby pokazać Wam, jak to wygląda z daleka i przede wszystkim, żebym ja sobie zobaczył, jak to wygląda z daleka. Powiem szczerze, stoję przed tą ścianą i nie mam sobie nic kompletnie do zarzucenia. Gdybym wiedział, że mogę doczyścić, to byśmy pewnie jeszcze myli. Ale nałożymy oczywiście odgrzybiacz i jestem pewny, że po tym jeszcze nam to na pewno zjaśnieje. O co w ogóle chodzi? Gdyby mi zostawały smugi po myciu, po dyszy, to wtedy wiem, źle nałożony płyn, małe, nie wiem, na przykład, nie wiem, zbyt zimna woda, tak? Coś takiego. Natomiast tutaj glans. Moim zdaniem spoko. Oczywiście tynk jest jaki jest, popękany, nie wiadomo jak, ale będzie spoko. Wydaje mi się, że tutaj jedziemy tym trzecim pasem, czyli pomiędzy oknami i on będzie najlepszy, bo ten zielony schodzi najlepiej. Na tym zielonym się najlepiej myje. Tak, bo tu nie widać ani smużki. To jest fajne. No a ten biały, no to taki jaki jest, nie?
To jest, wiesz co, ten biały to jest chyba taki fabrycznie brudny biały.
Moim zdaniem on się tak mógł nazywać.
No, fabrycznie brudny.
No, chyba tak. Adam, wyskakujmy, bo chłopie, nie...
No i
Wiesz, że nie ma czasu. Że czas to jest pieniądz, chłopie. Czas to jest, chłopie, ten, a wiesz, my te sztaby musimy podzielić za to jeszcze. No, ale czekaj, jeszcze ludziom pokażemy, jak to wygląda z bliska. No z zakrzaka niby, ale to jest tak zwany pudupy z zakrzaka. No ale popatrzcie, no chłopie, no nie jest źle, no. Znaczy powiem tak, też nie jest dobrze, ale nie jest źle. Nie autentycznie, Adam, ja ci mówię, że no nie ma wstydu.
nie ma stylu. Okej, no.
Wmówiłem ci, że tak masz mówić. Tak?
Słuchaj, wiesz, to przede wszystkim trzeba wiedzieć, jak się tłumaczyć.
<laughs> To jest najważniejsze. To jest ważniejsze niż umieć myć, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Myjmy. Nie, nie jest źle. Zjaśnieje to po tym, po Tenzimosie, zobaczycie.
Jaki plan teraz? Włóczemy to, czy nie?
No chłopie, jaka baja, no popatrz się. Czujesz to? Patrz, chłopie, wszystkie zniknęły te przejścia, te co były tutaj. Nie przejścia, tylko takie te, wiesz, smugi, smużki. Chłopie, jak to wyschnie, to będzie ta Malina, chłopie, Kowalewski Benz.
Nie mówię, że to z dołu, z daleka to inaczej wygląda, no nie?
No i co ty na to powiesz? No, widziała pani mojego męża?
Eleganckie to jest.
Widziała pani?
No pewnie.
No. Nie.
Tak.
Jedziemy sobie szyby. Oczywiście będziemy jeszcze powłoki zabezpieczać, ale słuchajcie, przegonimy tą chemię.
To jest Halloween.
Co to jest?
To jest Halloween, ja też zmywałem w zeszłym roku komuś tam, rozumiesz, jajko.
Ale po Halloween?
Tak, no psikus, cukierek albo psikus.
To jest, wiesz, to jest ten Halloween.
<laughs> Cukierek albo psikus, no i to był...
<laughs> Ty no. Ej, no ale bez jaj no Adam, no nie bawiliśmy się, chłopie, w takie coś.
No bez...
No i popatrz.
No widzę, no widziałem to, no.
Widziałeś? Nie, bo wiesz co ja myślałem? Że nam się albo wylał płyn, albo że to jest jakaś pianka, albo że to jest jaki... Co to by było innego?
No, a to jest jajco.
A to są jaja zwykłe.
To są jaja jak arbuzy, kurde, no.
No i ta. Panowie, czemu wy obrzucacie jajami elewację?
Gdzie?
No ja. Między oknami jajo, jak ta lala, albo jak nawet tamta lala.
Co za chuj to zrobił?
No właśnie, tak sobie właśnie myślę. No nic, przemyjemy, ja sobie wziąłem myjkę, zatankowałem, tak sobie wjechałem do krzaków.
Tego samego zdania jesteśmy.
Halloween!
A gadałeś mu?
Mówiłem. No nie, przemyję się, jak jesteśmy, to się i tak przemyje, nie?
To ja mu
Tylko to jakby pan nam zostawił, to my sobie to zamontujemy. Tego, co my do elewacji mamy?
taki, żeby był... Halo? Jak my tu są? Co ty godosz?
<laughs>
No, dobre, dzięki.
No, niech se pan weźmie.
Dobre.
Porządne płyny są.
Grzesiek jestem, dzięki.
No.
To już wyłączę.
No, to spoko.
Elegancko.
No nic, no to my się bierzemy za to i będziemy tam gadać. Niech se pan weźmie cały ten.
Dobra, dzięki ci bardzo. Dzięki.
<laughs> Spoko.
Kurwa, jakbym wiedział, bym ci browara kupił.
No. No spokojnie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. A to my tu będziemy i na tamtej ścianie, pewnie.
Nie, to, ale będziecie, nie? Dobrze.
My się tu będziemy plątać ciągle.
Nie, kupię ci, kupię ci.
Nic się nie dzieje.
A jakiś wyjątkowy.
Łapkami ktoś, łapkami.
Metry na sekundę kwadrat.
Dokładnie. Uważaj, bo tu jest pęknięty. No właśnie, uważaj.
Widzę, panie.
No i my zakończyliśmy temat. Tak to wygląda na sam koniec. Nie miałem ujęcia z powietrza przed myciem, ale pokażę Wam poglądowo, jak wygląda blok obok. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Wszyscy na odbiorze przeszło, wszyscy zadowoleni. No i być może widzimy się na kolejnych ścianach. A z Wami widzę się już, mam nadzieję, w kolejnym odcinku, więc dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.